Siemano, witam was w nowym odcinku na tym kanale. Słuchajcie, dzisiaj taki luźny odcineczek, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli chcecie więcej takich luźniejszych odcineczków, gdzie sobie tak po prostu gramy, albo ja gram sam, albo z kimś, to możecie napisać na dole w komentarzu, będzie mi niezmiernie miło i zapraszam was do oglądania. Cześć piękny, cześć, cześć.
Siema, duo impostorów na sam start.
Duo, duo nine.
Gadamy trochę ciszej, bo ogólnie nagrywamy ten odcinek już bardzo późno w nocy, tak fest późno.
O tak, jest, jest bardzo późno, jest bardzo późno, za późno, nawet bym powiedział.
Tak późno w nocy. Stary, czemu my nagrywamy odcinki o takich godzinach? Dlaczego?
Ja nie wiem, no...
Właśnie zabiłem na oczach kilku osób, ale robiły kartę, więc może nie widzieli.
Serio? Tam w adminie?
Ta.
Ja, ja tam przed sekundą byłem, się właśnie zastanawiałem, czy kogoś zabijać, czy nie zabijać. I ostatecznie stwierdziłem, że dobra, kurczę, nie zabijam, no bo przypał będzie, nie? Neon.
Neon. <laughs> Tylko Neonek widział.
No, to neon w gierce. <laughs> A kto inny? Mój dobry ziomo. Dałbym skip. <laughs>
Ale mnie obronił.
To na kogo? Skip. Ej, jestem ciekawy, jestem ciekawy, bo ten brązowy będzie wiedzieć, więc ja bym go wyczaił tutaj, wiesz, na samym początku i bym go odstrzelił. Bo on tylko na ciebie ten.
No, bro... trzeba będzie brązową, no.
No, ja bym odstrzelił tego brązowego i, i mamy wygraną gierkę w sumie.
Lecimy.
Weź tylko obczaj, gdzie ten brązowy biegnie. Ja zamykam kafeterię. A, brązowy jest przy tym. Czy on chce robić emergency voting? Czy mi się wydaje?
Nie mam pojęcia.
Czy on tak stał, poszedł. Dobra, idzie sobie dalej, chłop. Dobra. Elo?
No.
<laughs> Stary, on nie wie, co ma zrobić. On nie wie, co ma zrobić. Dobra, ja mu zamknę, zamykam mu kafeterię jeszcze.
Dobra, Na jego oczach wskoczyłem do tego.
Dobra, ja mu wszystko pozamykałem. Dobra, dawaj, killujemy go. pięć sekund taktyczne i mamy łatwego.
Ale ty, ale go zrobiliśmy w pułapkę wzięliśmy, masakra.
No, dobra, killuję go. I elegancko, play again, lecimy z nextem potężniaczkiem.
<laughs> Masakra, to było tak chamskie. To było tak chamskie.
No, było wredne trochę, było wredne. Ej, twój Wally się zbagował. Wally, czy dobrze mówię? Wally?
No, taki Wally trochę, no.
Ja właśnie nie wiem, no mi się mylą te w ogóle wszystkie postacie.
<laughs>
Ja ostatnio mówiłem, że kto to jest?
Ty ostatnio mówiłeś na odcinku, że Wally jest z Gwiezdnych Wojen, a to nie jest z Gwiezdnych Wojen totalnie.
<laughs>
Tylko to jest osobna bajka.
Oh man. No detektyw Łodyga wszystkiego czasami nie wie, no. Ja po prostu, wiesz, potrafię podejrzewać i wyłapywać impostorów, ale ich towarzyszy to, wiesz, no niedużo mi mówią, nie? Na przykład taki Wally. Ej, no zarąbał mnie na samym początku, serio. Nawet nie zdążyłem taska do końca zrobić.
Nie.
W sensie, no robiłem sobie taska akurat.
Dobra. Dobra.
Storage.
Storage, storage. A moje ciałko w adminie było i się nikt nie, nikt się nie przejął i nikt nie znalazł.
Co? Ty nie żyjesz? Ty już nie żyjesz.
No, zarąbali mnie właśnie na samym początku.
A nie, no daj podpowiedź.
O, dobra, to podpowiem tak. Yy, kurczę, jak to podpowiedzieć? <laughs> Wybierz dwie osoby, albo trzy osoby, ja ci powiem, że czy ta osoba jest w tej liście.
Dobra. Lemonka i Korneluwa.
Yy, nie.
Nie, dobra. Czyli fala. Dobra.
<laughs> Czyli pala, okej, dobra, no to wszystko wiadome. <laughs> Co jest? Skąd ty wiedziałeś, że to ona?
No nie wiem. Tak se strzelam.
Serio? No ona jest właśnie imp, ona mnie zabiła.
Serio?
Ta. No już mogłem ci powiedzieć, bo...
No przepraszam, głodna jestem, napisała.
Ja już po prostu mogłem powiedzieć, że to ona, bo wiedziałem, że zostanie wykikowana. Jak już powiedziałeś, odpaliłeś się ze swoim prawem głosu i jakimś immunitetem tutaj z radą nadzorcą, nadzorczą tego statku kosmicznego, no to wiesz, no wszystko jasne było już, że po prostu ona wyleci.
<laughs> Masakra.
Ej, nikt, tas, y, nikt nie poleciał do tego reaktora z admina. Cyk. Ja sobie taktycznie kartę zrobiłem.
Ja właśnie też, <laughs> czyli byłeś obok mnie.
Tak.
Ale straszna świadomość, że duch obok mnie był.
Ja... O, ej, w ogóle, ja ci opowiem taką historię, nie?
Dawaj.
Y, czy ty wczoraj y, jakoś o pierwszej, pomiędzy pierwszą a drugą w nocy chodziłeś po ten, po mieszkaniu?
Możliwe, a co?
No bo generalnie był straszny huk drzwiami w nocy.
Ale to nie, ja raczej nie trzaskałem drzwiami. To może, to może Kuba, on zawsze głośno drzwiami.
No, no to... No właśnie nie, nie, nie. Właśnie nikt z nas to nie był. I chciałem się ciebie zapytać, czy to może ty byłeś, ale właśnie była taka sytuacja, że yy, ja już chciałem...
To może mógłbyś, mógłbyś też przeciąg, nie?
Przy zamkniętych oknach wątpię. No ale dobra, mniejsza w to. No ktoś trzasnął drzwiami, ja to jeszcze słyszałem, nie? I Kuba jak spał, no to... Yy, jak spał, no jakoś chwilę po tej sytuacji ktoś się wydarł normalnie. U nas na chacie.
Co?
No autentycznie i się zastanawiam, czy, czy nie wiem, ty jakiegoś filmu nie oglądałeś?
Nie.
Oh man, mamy, <laughs> mamy nawiedzoną chatę.
Weź, nie gadaj. Ale ty, ty masz schizę, człowieku, ty masz schizę. Zawsze sobie wymyślasz takie rzeczy, że to jest...
No nie wymyślam se. Znaczy wiesz, to nie ja słyszałem ten krzyk, nie? Bo już spałem, ale to mi Kuba mówił, że ten, że on normalnie ten krzyk słyszał. I chciałem, chciałem się ciebie zapytać, czy po prostu nie oglądałeś jakiegoś filmu, że ten hałas się tak rozniósł, nie? Że możliwe, wiesz, przez przypadek wpiąłeś się na głośniki i jakiś jumpscare ci wyskoczył, nie?
Nie, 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 nie sądzę, stary. Nie wiem, nie pamiętam.
Oh man.
Totalnie nie.
No dobra, no dobra. Ja już myślałem, że kurczę Ghostbusters się odpali tutaj i będzie wyczajony, wiesz, jakiś duszek.
<laughs>
Ej, chłop ma za, taki sam ten, yy, jak to się nazywa?
Nie biegaj za mną.
Ale to nie ja biegnę za tobą, on biegł za tobą.
To? To patrz na to.
Z- zabij go, zabij go, zabij.
Zielonej.
Oh man. Zgoni na mnie, zgoni na mnie, on jest impostorem, nie?
Nie.
Brązowy. Okej, dobra. Ja się nawet nie przyznaję, dam, dam ci tutaj wybrnąć z tej sytuacji, zobaczymy.
No i Sinox czyści.
Co jest? Znalazł ciało, widział, że to ktoś z nas musiał zabić, a... <laughs> Co jest?
<laughs> A to nie wiem.
Co? Ty napisałeś do tego tego, że my jesteśmy czyści i ty mu odpisałeś, a to nie wiem?
Nie, on na on. Tak.
Oh man. Dobra.
Poleciał.
Chłop leci, jest crewmate'em i od razu będzie mi tutaj, wiesz.
No teraz jest wiadomo, że jestem impostorem.
Mhm. Teraz jest, znaczy wiesz, on napisał, że ja i ty jesteśmy czyści, więc będą, wiesz, wkopałeś równie dobrze też mnie tutaj w tym momencie, nie?
Tak. <laughs>
Dziękuję, panie Bartłomieju, dziękuję najmocniej, bardzo to szanuję. To jest moja szkoła, naprawdę.
Chciałem coś głupiego zrobić po prostu.
Nauczyłeś się. Na, nauczyłeś się od mistrza. Od mistrza się nauczyłeś. Oh man, dobra, niech się robi ten, ten, jak to się nazywa? Downloadzik, idę sobie zrobić uploadzik i będzie elegancio i będzie bardzo fajnie, więc robię sobie uploadzik i sobie lecę do elektryka, a później jeszcze do storage'a po paliwko.
O, w elektryku akurat ja jestem.
O! To wiesz... No, super. Właśnie chciałem powiedzieć, ej, no to wiesz co? To zostań sobie tam i nie wychodź z tego elektryka, co? <laughs> Ja bym sobie poszedł, paliwko sobie zrobił, bym sobie wrócił, wtedy w elektryku zawitał i byłoby gicik. Dobra, nie dostałem znowu impostora, jestem zdenerwowany. Chciałem być impostorem i nie jestem impostorem.
Ja też nie.
Chciałem, chciałem być potężniaczkiem, ale jestem crewmate'ciaczkiem. Dobra, lecę do komunikacji, zrobię sobie tam ten downloadzik. Znowu. Nie lubię tych downloadów robić, nie wiem jak ty, ale mnie to zawsze wkurza strasznie. Jeszcze ten ludek, który przebiega ci z koperty do koperty, no... No nie no, irytuje mnie to. Za długo się na nich czeka, one są denerwujące dla mnie. Wkurzam się przy nich.
Masakra.
Jak przy twoim filmie. Tak samo się wkurzam.
Lecę do admina. Lecę do admina.
Cyk, cyk, cyk.
Come on.
No ale mnie też denerwuje to pobieranie i wysyłanie plików najbardziej.
Bo wiesz, idziesz najpierw z jednego miejsca, tracisz tam te osiem czy tam dziesięć sekund i później musisz lecieć jeszcze do drugiego miejsca i tracisz tyle samo i patrzysz, jak ten ludek ci biega, nie? sześć razy łącznie.
No.
Dobra, czy ktoś ma jakieś podejrzenia? Neon czysty, neon czysty. Dobra, neon chyba czysty. Wydaje, wydaje mi się, że się mył, więc skip. Dobra. Do it. Zagrajmy to na taski, spróbujmy to taskami wygrać po prostu.
To będzie ciężkie.
Dużo tych tasków zostało?
No.
No bo jest dwóch impostorów w sumie, nie?
Chyba ta, no.
Tak, no w, te, w tej rundzie jest dwóch impostorów, więc mamy szansę w sumie tymi taskami tutaj to wygrać, więc jakbyśmy przycisnęli, to, to mamy wygraną w taskach, nie? Dobra. Lecę sobie do cafe, do cafeterii. Cafeteria. Cyk.
Mam trzy taski obok siebie w elektrykalu.
No ja mam bieganie po całej mapie tak naprawdę. Boże, upload. Wszyscy robią teraz ten upload. Dobra. Cyk.
Ja cię, jak ja daleko mam te taski od siebie.
Cyk.
Muszę biegać ciągle przez całą mapę.
No ja mam elektryk. A nie, czekaj. Ja w reaktorze mam tego. A, mam tego najgorszego taska w reaktorze, super. Dobra, to normalnie się cieszę, nie? I mam y, taska w reaktorze i w shieldsach, nie? Czyli po dwóch stronach mapy. Elegancko. Cyk. Mam tylko nadzieję, że mnie nikt tutaj nie zabije, bo teraz to ktoś jako impostor ma perfekcyjną okazję, jak ja tutaj robię tego taska.
Ja już zrobiłem wszystkie taski.
No ja właśnie będę lecieć ostatniego zrobić.
Robią to ten sabotaż, czy nie?
No właśnie ci powiem, że tak, że tak ciężko, ciężko idzie. Chyba, chyba przegrywamy to teraz.
Eee, no, dobra.
O!
Report uratował.
Hu, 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 hu. Dobra. Ja bym to zagrał chyba i tak na taski. Niebieski na oczach. No dobra, no to dawaj na niebieskiego. Jak nie on, to ty. Elegancio. Dobra, to blue leci. Jestem ciekawy, czy był impostorem, czy nie był.
Jeżeli jest impostorem, to jesteśmy blisko wygranej.
Nie, no to wtedy już mi się wydaje, że... Dobra.
Jest, dobra.
Mi się wydaje, że mamy teraz winning dzięki temu.
Dobra, pakuję się do shieldsów. Cyk, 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 cyk. Dobra, ja mam ostatniego taska. Dobra, zrobione.
Różowy, różowy może być ostatni, tak mi się wydaje.
Różowy?
No, takie przypuszczenie.
A czemu? W sensie biegał jakoś inaczej, czy...
O nie, dobra, to jest raczej różowy.
Dobra, ja zachowam bezpieczną odległość.
Ja jestem obok niego praktycznie.
Ja jako detektyw Łodyga pilnuję tutaj sytuacji.
Niech zrobią te taski, to wygramy wtedy.
Dobra.
O, jeden task ostatni został.
Cyk, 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 cyk. Tak, gdzie jest różowy?
No nie, to jest róż, to jest, on się tepa po całej mapie, przed chwilą był już obok mnie.
No nie wiem. Nie, no na sto procent to jest różowy, no przecież... Czekaj, zobaczmy. Poszedł sobie na kamery. Sprawdza niby te kamery, bo widać po tym.
Nie, nie, to jest niemożliwe, że tak szybko się przemieszcza. To jest różowy, <laughs> ciągle wentów użył.
No mi się wydaje, że on właśnie musiał zwentować. W sensie, no musiał gdzieś uciec wentem ewidentnie, nie? Bo wątpię, żeby z kafeterii zrobił kółko teraz do security. Dobra, elegancko.
Ja, wygrana.
I różowy, stary, masz dwieście I Q. Gratulacje, ja tobie, panie Bartłomieju, dziękuję za pomoc w tym odcinku. A was zachęcam do subskrypcji tego kanału, możecie wpaść na kanał do Bartka, zostawić łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie!